Samorząd województwa wielkopolskiego przeznaczył na ten rok kolejny milion złotych na refundację leczenia niepłodności metodą in vitro. Dzięki niemu do końca lipca potwierdzono już ciążę u siedemnastu Wielkopolanek. W sytuacji, gdy rząd Zjednoczonej Prawicy zlikwidował tę formę leczenia niepłodności, samorząd województwa wielkopolskiego zdecydował się uruchomić taki program w Wielkopolsce i dołączyć do miast, które już przeznaczyły fundusze na wsparcie leczenia metodą in vitro. Początkowo przeznaczono na realizację programu milion złotych, a umowę na realizację projektu podpisano na początku lutego. Za tę kwotę można przeprowadzić dwieście procedur zapłodnienia pozaustrojowego dla około sześćdziesięciu sześciu par z województwa wielkopolskiego, przy założeniu, że jedna para skorzysta z trzech procedur. Można także przeprowadzić dziesięć procedur mrożenia komórek jajowych przed leczeniem gonadotoksycznym. Z refundacji leczenia skorzystały między innymi pary z gminy Swarzędz, Kórnik, Dopiewo czy Czerwonak oraz z miasta Leszna. Zainteresowanie programem było ogromne, zgłosiły się do niego aż dwieście osiemdziesiąt cztery pary. Samorząd województwa wielkopolskiego zwrócił się także z pytaniem do samorządów gminnych, czy chciałyby włączyć się do finansowania programu w drugim półroczu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku oraz w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Aż trzydzieści siedem gmin zadeklarowało chęć swojego udziału. O przyłączenie się Leszna do tego programu walczyli między innymi radni Koalicji Obywatelskiej. Samorząd województwa wielkopolskiego w ostatnich tygodniach postanowił przeznaczyć na leczenie metodą in vitro kolejny milion złotych i podpisał umowy z Medipartner i Ginekologiczno-Położniczym Szpitalem Klinicznym Uniwersytetu Medycznego. Ten pierwszy podmiot wykona sto dwadzieścia procedur zapłodnienia pozaustrojowego, a drugi osiemdziesiąt. Ruszyły kolejne kwalifikacje do programu. Chętni do udziału powinni kontaktować się wyłącznie z realizatorami programu, Ginekologiczno-Położniczym Szpitalem Klinicznym Uniwersytetu Medycznego imienia Karola Marcinkowskiego w Poznaniu, ulica Polna trzydzieści trzy, Poznań, pod numerem telefonu sześćdziesiąt jeden osiemdziesiąt cztery dziewiętnaście sto dziewiętnaście oraz Invimed Klinika Leczenia Niepłodności, ulica Strzelecka czterdzieści dziewięć, Poznań, pod numerem telefonu pięćset dziewięćset osiemset osiemdziesiąt osiem.